Robert Kużdżał, a stawkę uzupełnia w kasku niebieskim Tomasz Kruk. Po pierwszym zwycięskim wyścigu dla Zielonogórzan cztery do dwóch rozbudzili na pewno zawodnicy Czesława Czernickiego apetyty. Kto najlepiej? Andrzej Huszcza, Tomasz Kruk! Andrzej Huszcza, Tomasz Kruk! Zielonogórzanie na podwójnym prowadzeniu. Grzegorz Rempała na trzeciej pozycji, stawkę zamyka Robert Kużdżał. Zielonogórzanie na czele, Andrzej Huszcza, Tomasz Kruk. No sensacyjnie na pewno rozpo rozpoczynają się te zawody. Skazywani przed tym spotkaniem Zielonogórzanie na wysoką porażkę. Prezentują się jak dotąd znakomicie, choć bardzo blisko za parą Zielonogórzan jedzie Grzegorz Rempała. Tomasz Kruk zwiększa przewagę, wyszedł na czoło, zanim Andrzej Huszcza na pewno będzie pilnował młodszego kolegi, jest bardziej doświadczony, znakomicie czuje się na właśnie takich trudnych, mokrych torach. Trzeci Grzegorz Rempała, zupełnie nie liczy się Robert Kużdżał. No, na pewno Kużdżał nie przypomina w niczym tego zawodnika, który przed kilkoma laty należał do czołówki polskich juniorów. A teraz już zrezygnował z jazdy, a tutaj na trzeciej pozycji szaleje Grzegorz Rempała. Próbuje dojść Andrzeja Huszczę. Zawodnicy już na ostatnim łuku. Tomasz Kruk, Andrzej Huszcza i podwójne zwycięstwo staje się faktem. Andrzej Huszcza, Tomasz Kruk. pięć do jednego dla Zielonogórzan. No, znakomite humory tutaj w tym deszczu na stadionie przy ulicy Wrocławskiej dopisują kibicom, no ale rzeczywiście znakomicie w tych pierwszych dwóch wyścigach pojechali Zielonogórzanie.
I wielkie brawa dla uczestników drugiego wyścigu. Dziękujemy serdecznie. Pechowcem okazał się Robert Kużdżał, który miał defekt motocykla, do mety nie dojechał, ale trójka walczyła do końca.
W tym drugim wyścigu zwyciężył Tomasz Kruk, za niego trzy punkty, dwa punkty Andrzej Huszcza, który pilnował tej pierwszej i drugiej pozycji, jeden punkt dla Grzegorza Rempały, zrezygnował z dalszej jazdy Robert Kużdżał.
Zwyciężył i zdobył trzy punkty dla zielonogórskiego klubu Tomasz Kruk. Drugie miejsce.